Ważna konferencja z punktu widzenia naszej współpracy, relacji z Ukrainą, z Ukrainą, która jest w stanie oczywiście wojny. Chciałem podziękować też marszałkowi Stawiarskiemu za tą aktywność. Ja myślę, że dziś pokazaliśmy, że samorządy są ważne w procesie i pomocy humanitarnej, i pomocy też związanej z rozwojem gospodarczym. Dla przykładu akcesja Ukrainy do Unii Europejskiej jest naprawdę ważnym elementem całego systemu gospodarczego Unii. Przypomnę, że to kraj o wielkich zasobach oczywiście żywnościowych, także wielkich zasobach surowcowych, no i także kraj, który ma taki potencjał innowacyjny w moim odczuciu. Przykładem tego może być ostatni kongres startupów w Podkarpaciu, gdzie nagrodziliśmy także startupy ukraińskie. Chcielibyśmy, aby ten proces wspierania oczywiście akcesji Ukrainy i też tego wsparcia humanitarnego i wsparcia gospodarczego realizował się takimi skutecznymi, dobrymi praktykami. Niech tego przykładem będzie nasze przyszłe działanie, które będzie się sprowadzało do wybudowania takiego systemu inkubatora otwartego, do której chcielibyśmy w całym Podkarpaciu zapraszać firmy, startupy ukraińskie, aby mogły rozpocząć działalność, mogły swoją działalność kontynuować, a w momencie, kiedy będzie już pokój, kiedy będzie odbudowa, trafić ponownie na Ukrainę.
Integracja Ukrainy z Unią Europejską jest procesem. Ten proces już rozpoczął się wtedy, kiedy Ukraina powstała jako oddzielny podmiot, jako państwo. I współpraca transgraniczna, współpraca międzyregionalna, ona budowała relacje między ludźmi, które są podstawą do tego, żeby powstawały instytucje. Zatem wielką wartością dodaną w tych programów europejskich, jaki był Interreg, jakie były programy rządu polskiego, programy województwa podkarpackiego, one sprzyjały temu, abyśmy realizowali wspólne projekty, abyśmy osiągali pewne standardy zarządzania w instytucjach, jak również budowali pewne nowe możliwości wymiany kulturalnej, wymiany gospodarczej, społecznej, edukacyjnej. To przynosi rezultaty. Dzisiaj już po, po wielu latach na województwie podkarpackim mamy wiele takich spotkań, mamy festiwale wspólne, mamy wspólne konferencje, ale też współpraca gospodarcza przynosi efekty.
Seminarium, które odbywa się dzisiaj w Domu Polski Wschodniej, to seminarium na temat wstąpienia Ukrainy do Unii Europejskiej. To temat, który w tej chwili powinien nas bardzo, bardzo interesować i o roli samorządów, samorządów wojewódzkich i samorządów, które graniczą z Ukrainą, bo przede wszystkim poprzez, poprzez relacje dobre z Ukrainą, poprzez pokazywanie Ukraińcom, jak Na czym polega bycie w Unii? Co trzeba robić, żeby dostać się do Unii? To jest jedna wielka edukacyjna e, nasza powinność, a tutaj dużą rolę także mogą odegrać euroregiony, które są właśnie na terenach województwa podkarpackiego, lubelskiego czy też podlaskiego, bo euroregiony są świetną platformą do realizowania wielu projektów razem z naszymi przyjaciółmi na Ukrainie, na Ukrainie i one też włączą się w to wielkie dzieło integracji Ukrainy.